Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Żniwiarz, a to jest kolejny odcinek Żniwiarzowej Przygody. Jesteśmy ponownie w tej kopalni, w której byliśmy już poprzednio. Ale tym razem mam... No, jakieś cięcie. Ale tym razem mam nadzieję, że uda nam się z niej wyjść. Bo zdobędziemy to, czego szukam. A więc powiedzmy, że na przykład diamenty, albo no powiedzmy, że jeszcze jakieś surowce. Mógł być trochę redstone'a czy coś. Patrz, nawet tor mam jeden. Nagrywam teraz w rozdzielczości HD, to znaczy ustawiłem sobie monitor, bo pewnie będziecie pytać, ustawiłem sobie monitor na rozdzielczość HD, już sobie kilo miałem zrobić chyba. I <laughs> trochę głupio to wygląda, szczerze mówiąc, ale dzięki temu nie będę musiał później sztucznie podbijać rozdzielczości filmu, ponieważ zawsze nagrywałem w rozdzielczości half size we Frapsie w ustawieniach. Miałem half size, ponieważ mój monitor ma dosyć wysoką rozdzielczość i nie chciałem... No i dysk strasznie przymulał przy zapisywaniu filmów tak wysokiej rozdzielczości. Dlatego musiałem nagrywać na half size i później sztucznie podbijać rozdzielczość do HD. A to niestety wygląda brzydko, tak szczerze mówiąc. No i z tego powodu, żeby wam to się przyjemnie oglądało, zrobiłem taki trik, bo jako że w Minecrafcie nie da się zmienić rozdzielczości, choć w Optifine widziałem taką opcję, ale nie działa mi to, to chciałem... No czekajcie, zrobię sobie, dobiję te dwa staki. To z tego powodu zmieniłem rozdzielczość monitora na HD, ale Minecraft i tak niestety nie jest nagrywany na full screen. Ja wiem, że jest full screen na F11 czy tam Alt plus F11, tylko że ta opcja powoduje, iż nie widzę, ile mam FPS-ów, bo Fraps pokazuje takie coś, taki tam w narożniku takie po prawej jest, tu też jest na F3, ale tam po prawej jest takie wiecie, jeśli macie Frapsa. I jeszcze... A, mogłem sobie pochodnie zrobić, spoko. I jeszcze jest taka sprawa, że po prostu zrobiłem już taką próbę, ej, zresztą właśnie chciałem, i po pewnym czasie, powiedzmy po <laughs> jakiejś minucie, wyrzuciło mi po prostu grę. Znaczy, no, jakiś błąd Javy był. I z tego powodu właśnie muszę nagrywać to w takiej rozdzielczości, że ona jest trochę ucięta na górze i na dole, czyli 1280 na 638 bodajże, tak mi się wydaje, że tak było napisane. I po prostu teraz, jeśli podbiję nawet tą szerokość do 720, Dobrze mówię? Wysokość do 720, tak? Tak. To nie będzie to aż taką stratą jakości, jak przy właśnie rozdzielczości, w której nagrywałem 720 na 400 bodajże 38 i wtedy podbijanie do właśnie HD było właśnie bardzo kiepskim pomysłem, ale no tak już zrobiłem i dopiero później tak pomyślałem, że może by tak zrobić, że zmienię rozdzielczość monitora i w ten sposób będę mógł nagrywać full size we Frapsie, a wy będziecie się cieszyć lepszą jakością moich materiałów. I to nie będzie tylko w Minecrafcie, to będzie też w innych grach. Na przykład w Mirror's Edge już jest i w Assassin's Creed, ale to dopiero później, bo już mam za dużo odcinków nagranych. Znaczy w sumie nie tak dużo, ale już trochę jest w przód materiału i to już teraz bym nie mogę po prostu czego zmienić, bo szczerze mówiąc tak, że dużo serii i nie jestem w stanie nagrać czegoś od nowa. Także tak, taka jest sprawa, którą miałem wam przekazać, że tak powiem. Tutaj sobie zejdziemy. O, patrzcie, tam jest nice. Aha, i w ogóle się dowiedziałem, że to, o czym mówiłem z tym generatorem kobla, że tworzy mi się stone, a nie cobblestone, to jest tak, że podobno jak się wrzuci kobla do lawy i zdąży się go jakoś wyjąć, to będzie to stone. On się w lawie przetopi. Ja to w sumie sprawdzę, jak już mam tu lawę. Najpierw sobie zbiorę tutaj te rzeczy, te surowce. Nie wspomniałem, że mam minimapkę. Jest to mod Rei apostrof S, czyli minimapka Reja. Czy jak to by odmienić, nie chcę tutaj, wiecie, źle odmienić. Rei's Minimap i to jest minimapka, która... What the fuck? Oh yeah! Oh yeah! Fuck you! It's a diamond! Nice, nice. A kurde. O fuck, patrzcie. Będę miał odcinek złota, później odcinek diamenty. Bo odcinek będzie złoto, bo ja go jeszcze nie wrzuciłem, kiedy teraz to nagrywam, także wiecie. Tamtego nagrałem dwa dni temu. Tak, 2 dni temu. Teraz zamiast się uczyć, to nagrywam, ale spoko. Bo i tak sobie dam radę, a wiecie, zobaczcie, jaka się udała okazja, a może innego dnia bym poszedł gdzieś indziej i wiecie, nigdy nie wiadomo, jakby to było. A teraz mam diamenty, a kurde, lol. Świetnie. I jeszcze mam tego głupka, redstone'a, haha.
Ach, dobrze. Na sam początek. Czwarty odcinek, diamenty. Jak to będzie lawa? Dobra, spoko. Spoczko. Ups, tam coś może być głupiego. To tu zamkniemy. Także... <laughs> Kurde. Nie wierzę. Lol. Aaaa, fuck you! Zabierać mi jakieś gówno stąd. Nie chcę tej syfu. Wyjdź. Diamenty! Diamenty! Dawać achievements. Co diamenty? Czy to było spolszczone? Wydobądź diamenty twoim metalowym narzędziem. Ej, to są nowe achievementy. Ej, wiecie, że ich nie widziałem, bo nie patrzyłem w achievementy, zanim wygrałem tego moda. A to się okazuje, że zobaczcie, są achievementy dodane, jako że jest enchantment table. Stół do zaklęć. I to tu jest diamenty i jeszcze są, musimy zejść głębiej, zbuduj portal do Netheru. Nice! Ej, czemu to wygląda? Aha, jak obsidian. To są chyba, co to jest? To jest chyba coś z pigmenów albo z czegoś. Tak, to są te gold nuggetsy. A tutaj Potion Maker. Potion Maker to jest, a tego nie spolszczyli, to jest, wiecie, robienie tych. A to jest wejść do the endu, a to jest... A to jest do the endu. Bo tu w polsku się nazywa chyba kres, a nie koniec. A tutaj chyba jest zabij smoka. No nieważne, to nie będę już zagłębiał, ale zobaczcie, zróbcie kompas, zróbcie zegarek, redstone torcha, pistona i lepkiego pistona, to będzie ciężko. Ale kurde, czekajcie, czekajcie, mam jeden, mam już trzy, a tu są trzy kolejne. Lol. A ktoś się ostatnio popisywał, kto to był? Czy to nie był... A, to może był Bartek. Bartek z Bartek. Chyba miał taki filmik, jeden z jego pierwszych naprawdę filmików, w którym pokazywał chyba, jak to znalazł 7 diamentów w jednym miejscu. To ja mam na razie 6. Niestety już chyba więcej tu ich nie będzie, ale i tak jest 6. Oh yeah. To jest naprawdę niesamowite uczucie. Znaleźć diamenty własnoręcznie i to tak szybko, a tam są cave spidery, znając życie i mojego pecha. Ale nie chcę zginąć tutaj z tymi rzeczami, więc ja się stąd ulotnię jak najszybciej. I w tym odcinku wrócę do domu, ale tą jaskinię sobie oznaczę po prostu waypointem, który jest w tej minimapce, bo chyba nie skończyłem o tym mówić. Na M mamy menu, z tego co... Aha, nie widzicie, bo jest jakaś... Co jest taka dziwna rozdzielczość? Tam jest napisane menu MK jakby co. W tym miejscu. Mam nadzieję, że widać kursor tutaj. I właśnie... Waypoints, nie, tu się nie dodaje, tutaj się dodaje. Add. O, patrzcie, nawet mi brało kolor, świetnie.
Diamenty. Okej. Patrzcie, diamenty tu były gdzieś, no dobra, tutaj, ale chodzi mi o miejsce ogólnie. Wiem, że wiedziałem, gdzie się doda, tylko tak wiecie już. Jezus, sorry, że tak się jaram, ale wiecie, jak to jest. Znaczy, może nie wszyscy wiedzą, bo wiecie, ja tam nie wiem, kto grał, ale chodzi mi o to, że to jest tak niesamowite uczucie, jak tu coś będzie, jakiś creeper, to go normalnie. A to jest zwykły pajączek i się wkopał w lawę, co za głąb. A tu jeszcze tyle żelaza. Tam jest złoto, ja tam muszę wejść. Rotw, czy on na mnie idzie? A kurde, jak wpadnę w tą lawę, to chyba sam się zarąbię po odcinku. Potnę się. Wait a minute, chodź głupi pająku. Kostek. Fuck. Ej, a może w lawę wejdziesz, kolego? Ała. Lubisz kąpiele w gorących źródłach termalnych. No chodź. Wiecie co? Ja mam jakiś problem, ja nie słyszę Minecrafta. A nie słyszę, tylko strasznie cicho. Spoko. Mam nadzieję, że wy będziecie słyszeć, bo znowu wróciłem do nagrywania dźwięku ogólnie na jednym kanale i nic nie zrobię, jeśli będzie za cicho. Bo ciężko było później wszystko mi skalibrować, że tak powiem, czy jak tam się mówi, dopasować w czasie. Nie było to warte. Nasiono, co to jest? Boże, nasiona jakieś noszę. Nasiona to sobie zbiorę gdzieś. Jak pójdę po prostu po nasiona. A nie będę zbierał ich i łaził z nimi po jaskiniach. Ten pajączek jest troszkę irytujący, jako że... O, pytę. Co tu jest? A, tak to właśnie myślałem. Jak mi coś teraz zajdzie od tyłu, to ja nie będę nic słyszał, także spoko. Właśnie tak cicho mam grę, z tego co właśnie mówiłem. Ale ogólnie nie jest źle i czekajcie. Ten pajączek zaraz na nie pójdzie. Obsidian. Nie mam diamentowego kilofa, nie będę tego kopał. Jezus, tam jest spawner. Ja tam nie idę. Przy to mnie... Kurczę, a wiecie co? Ja bym tutaj sobie oznaczył. I stąd wyszedł teraz. I uciekł sobie stąd spokojnie. Lapis tam jest. Ładne miejsce ogólnie. Znaczy diamenty, wszystko w jednym miejscu. Tam jest spawner cave spiderów, tego się właśnie obawiam. I wiecie, ja nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. I nie chciałbym teraz zginąć. Ale wiecie, to są emocje. To jest silniejsze ode mnie, ja muszę tutaj być teraz. Już tu wszedłem, to już tutaj jestem. I teraz najwyżej tu padnę. Ja tu wrócę.
Jeszcze są takie tutaj opcje chyba w minimapce, ja wam zaraz to znajdziemy. Marker. Nie. Gdzieś jest taka opcja chyba, że zaznacza śmierć. Coś takiego gdzieś chyba było. Wiecie, ja wam zaraz Death Point. Enabled, o właśnie. Enabled, tak, enabled, chyba tak się mówi. Szczerze nie wiem, jak się mówi, ale zawsze mówi się tak raczej enabled. To na pewno tak, wiecie, głupio brzmi. Ale ogólnie to tak to pasuje, szczerze mówiąc, kurczę. Sam już teraz nie wiem w sumie, ale okej. Nie podoba mi się, że tam jest jakaś otwarta przestrzeń, z której może coś wyjść. Dobra, raczej będę miał teraz coś za plecami. Ale się bałem, że strzała, ten waypoint. Tam jest spawner. Ja wrócę po ten spawner. Nie myślę, że go tutaj zostawię przecież. To można albo wykorzystać, jeśli będzie dosyć blisko, albo wiecie, przynajmniej trzeba się z nim rozprawić, przecież nie zostawię sobie takiego spawnera, ale chodzi o to, że nie będę teraz tam latał z tym całym moim dobytkiem, że tak powiem, minecraftowym, bo to jest po prostu głupie i niebezpieczne. I tak już mogę zginąć, jeśli będę wychodził w górę, będę wychodził kopiąc w górę jakiś głupkowaty, wiecie, tunel spiralny czy whatever. I z tego powodu <clears throat> nie chcę aż tak ryzykować, bo też jest ryzyko wychodząc stąd w górę, że będzie lawa czy też inne potworki. Ale to jest jeszcze większe ryzyko iść teraz tam. Lapis można tym kilofem. Dobrze. Co mi migło? Ta mapka mi mignęła, nie wiem czemu, a może się zaktualizowała, nie mogę wziąć tego. Spoko. Krzemień. Czy ja to potrzebuję? To sobie zapalniczkę robi, nie? I strzały chyba. Strzały się z tego robi też. Atrament. Róże się jeszcze zbiorą, ale mam grzybek. Man, I thought it was diamond. Diamonds. Ziomuś, myślałem, że to są diamenty. Wkręciłeś mnie. Znowu się tam coś mignęło. To chyba się aktualizuje, wiecie? X. Tu jest ta wioska, tu jest ta wioska. A jak tam pójdę, to się do niej wrócę, tak? Tam już powinno być wyjście, z którego przyszedłem. Jak jestem głęboko? Jak ja jestem głęboko? Czy to jest burza, że tak się tam błyska? Nie wiem. Czekajcie. 20. 20 to nisko, to jest 40 poziomów chyba pod ziemią w sumie, nie? Także wiecie, ja tutaj... Ale wykopię się, kurde, no przecież nie mogę tutaj przecież zostać, nie? To tu sobie zaznaczę jeszcze waypointa, chociaż te diamenty są blisko, to się znajdzie z góry. Więc no spróbuję wyjść w jakiś sposób, jeszcze nie wiem jak, ale może się uda. Zaraz coś zajdzie od tyłu czy coś, to jest koniec.
Aha, i nie mam tekstur znowu John Smitha. I jest to spowodowane nie tym, że mi się nie chciało wgrać, czy coś w tym stylu, bo to przecież jest 10 sekund roboty w sumie. Ale jest to spowodowane tym, że John Smith jest dostępny, tylko że ja miałem swoją wersję, bo tam jest customizer w temacie, już o tym chyba wspominałem, i ja chcę mieć swoją wersję właśnie niektórych tekstur, wybrane jakby opcje, że tak powiem, tych tekstur, a osoba, która udostępnia właśnie ten customizer, znaczy wszedłem właśnie tuż przed odcinkiem, powiedzmy tam może 10 minut, wszedłem na temat John Smitha i dowiedziałem się, że ten customizer nie jest jeszcze kompatybilny z nową wersją John Smitha. I z tego właśnie powodu nie mam John Smitha, bo nie mogłem sobie ich jeszcze skustomizować, tych tekstur. A to mi średnio pasuje, dlatego oglądacie teraz mój odcinek w standardowych teksturach Minecrafta. <clears throat> Ale mam nadzieję, że do przyszłego odcinka to się zmieni. Bo tamte tekstury są fajne i potworki tam fajnie wyglądają, aż nie są aż tak straszne. Zwłaszcza creeperki są słodkie. No kurczę. No dobra, jak już mi się rozwalił, to zabiorę ten. Wiecie co? Tu jest czysto i mi się podoba, że tu jest taka ładna, ładna taka właśnie tutaj jaskinka, taka większa, w której jest mała szansa, że chyba coś się pojawi. I z tego powodu... Czekajcie. I będę mógł tutaj spokojnie zejść, nie? Ale ja już zebrałem znowu 64 koble, chyba. Niesamowite, że już mam tyle. Dobra, będę miał dużo kobla. Nie będę musiał już <laughs> robić sobie fabryczki kobla w razie czego. Ja tu się natknę na jakiś spawner, to nie będzie fajnie. A jest duża szansa w takich jaskiniach, ale już jestem... No ja dopiero na 30, szkoda. Wiem, że mógłbym kopać inaczej, taką spiralką. Tylko że ona daje mi mniejsze szanse ucieczki, może tak powiedzmy. Tutaj jak coś wykopię, to zanim to spłynie za mną, to ja już zdążę to zablokować i iść gdzieś indziej. A w takiej spirali to mi po prostu wyleci prosto na łeb. I nic już nie zdążę chyba zrobić. Takie mam wrażenie przynajmniej. A propos modów, może tak pogadam, to przeglądałem sobie mody, bo często sobie przeglądam, bo szukam po prostu czegoś, co by było fajne dla mnie, a jednocześnie by też umiliło wam oglądanie mojej serii. I zacząłem moda, który <laughs> jest z deczka głupi, bo dodaje dużo itemów, tylko że te itemy... Jezus.
Pff, Jezus Maria. Jest jaskinia, tylko co tam na mnie czyha. Tylko że ten mod <laughs> dodawał tyle itemów, które tak ułatwiały mocno rozgrywkę, że naprawdę... No kurczę, mi to też padnie. Że nie miał moim zdaniem sensu dla gracza, który chce czuć ten jakby strach, powiedzmy, przed śmiercią, czy jakby, nie wiem jak to określić, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. To jest po prostu ten mod był zbyt dużym, moim zdaniem, ułatwieniem. Była na przykład zbroja, która się nie psuła, bo była zbudowana... Fakt, że trudno było zrobić, bo to było, wiecie, macie crafting table, to robicie zbroja chyba tam każdy rodzaj zbroi, a niżej jeszcze jakiś tam taki dodatkowy itemek, który dodawał ten mod, jakiś tam coś smocze chyba, nie wiem, czy ze smoka było czy coś, plus diament, plus coś tam jeszcze, nie? I ten mod był zdecydowanie zbyt dużym ułatwieniem, co ja robię. Moim zdaniem, a czekajcie, w tą pójdę, nie? Do wioski. Zbyt dużym ułatwieniem był, dlatego <laughs> ja na pewno go nie zainstaluję. Bo były też kilofy i wszystkie w ogóle bronie, może wszystkie narzędzia można było też zrobić takie niezniszczalne, co jest przecież kompletną głupotą. Naprawdę nie wiem, kto robi takie mody. Chyba że, no nie wiem, może jacyś młodsi użytkownicy, wiem, że są tacy, niestety, tacy też tutaj się pojawiają na YouTubie i może dla nich są takie mody, bo oni zazwyczaj albo oszukują, dodając sobie itemki, czy coś w tym stylu, albo wiecie, grają na Peaceful, wiem, że też grałem, co też trochę może jest zachowaniem może nooba, ale chodzi mi o to, że teraz powiedzmy gram z potworkami, a oni na przykład nawet jeśli by z nimi grali, to po prostu tak nie umieją tego wygrać i czekajcie, ktoś idzie, to zaraz wracam do tego <laughs> tematu, się rozgadałem. A nie, spoko. Przyszli koledzy. Ale i tak się umówiliśmy na chyba za pół godziny, także spoko. Bo i przy okazji sprawdziłem, że nagrałem już 20 minut, ale takie odcinki do pół godziny są dobre, cholera. Jezus, mam jeszcze drewno, jakie szczęście. Jakie szczęście, że nie mogę wziąć sobie... Aaaa, dammit, co ja robię? LOL? LOL. Ej, naprawdę się zdziwiłem. Można craftować te... <laughs> Craftować, stakować crafting table. Table. Stoły do craftowania, lol. Naprawdę nie wiedziałem i chyba się nie dało, mi się wydaje. Ale spoko, mi to nie przeszkadza, mi to nie przeszkadza. Badyle. Troszkę mi tutaj zejdzie na to surowcu, na te kilofy, tylko ja znowu ich nie wezmę, nie? No właśnie. To jest tu problemem. Jedna deska i tak się nie przyda.
I jeszcze coś. Cholerka. Co by stąd wywalić? No nie wiem, czy to mięsko zombiaczka wyrzucić. No mam 6 jeszcze, a przecież ja zaraz chyba stąd się wydostanę. Skoro można je stakować, to ja sobie taki zabiorę. Spoko. Spoko. To sobie to zabiorę. Dobra. Jest git. Idziemy dalej. O, spadło mi do 60 FPS-ów. Ciekawe, miałem 90. Znaczy nie, jak klikałem w 3 kiedyś, żeby wam coś pokazać, to chyba też było 6, tak mi się wydaje, ale ogólnie miałem 90 jakoś tak. No to jeszcze mogę nazbierać troszkę. Bo sobie torch dorobiłem przecież. A, ale będzie długie wyjście stąd. Są na 44, nie wiem, na jakiej jest powierzchnia. Ten gravel nie wygląda optymistycznie i pozytywnie. <clears throat> Ale spróbujemy jakoś koło niego tutaj się przedostać. Czy ja coś skopałem? Nie. Czy to jest kanion? Nawet jeśli, to ja nie chcę tam wchodzić i zrobimy tak. Skręcimy o jedno w bok. Ta SMS, jasne. Dobra. Pewnie Saigonek się dobija, żebyśmy nagrali, ale ja zaraz będę musiał kończyć, bo naprawdę sprawdzian z historii nie jest rzeczą łatwą. I wymaga jednak nauczenia się na niego. <laughs> Także chyba będę musiał mu odmówić. Ale mamy tam odcinki w przód troszkę, także nie ma sprawy. Mam nadzieję, że to zrozumie. Creeper. Creeper. Ale ja tu nie chcę wchodzić, no weźcie mi to. Przecież specjalnie tak zrobiłem, żeby w to nie wejść, no i co? I dupa. Czy tam coś jest? Chyba nie. Kurczę, no nie chcę tam wbijać, bo zobaczcie, mam 16 zł, a 6 diamentów. Oh yeah. Te diamenciki to naprawdę mnie jarają. 61, spoko. Sobie troszkę nakopiemy tego cuda. A co to jest? What the? No właśnie. I teraz mam tylko 30 FPS, nie 90, spoko, widzicie? 90! Jezu, mam ciągle Optifine'a starego, miałem sobie go zaktualizować, zapomniałem. Ja pierdykam. Wszedłbym tam, ale to jest naprawdę w takich kanionach może być rzeź i nie mam zamiaru dać się zarąbać.
Dobra. Tak już nie zbiorę tego węgla, nie? No właśnie. Dlatego muszę się stąd wydostać jakoś. Gardzę węglem, bo dwa staki węgla to przy tyle się nie przytapia. Nie ma sensu więcej tego nakopać. A tu w razie czego wiecie, i tak będę chyba tędy wracał do tej jaskini. To najwyżej zbiorę następnym razem, kiedy będę miał więcej miejsca. No w sumie go nie zbiorę, bo już go kopię, to i tak zniknie, ale mniejsza o to, wiadomo o co chodzi. Chociaż jeśli bym wyrzucił jedną różę, którą nie wiem po co mam, i tego głupiego kobla, którego też tu wziąłem, to mogę wziąć węgiel, który jest na pewno bardziej przydatny niż kobl czy jedna róża, którą gdzieś znajdę i tak, i którą <clears throat> tam użyję powiedzmy kilka razy, a węgiel raczej się cały czas przydaje, nie? A, dobra. Aha, kopię nad sobą i jeszcze mi się ścięło, fajnie. Jak długo można to kopać? No przecież jest na 53, a powierzchnia jest powiedzmy, że na 60, więc ja bym chciał już tutaj gdzieś widzieć. Chociaż to był kanion i właśnie się boję, że jednak powierzchnia jest tutaj wyżej. Fuck. Zabieraj się. Dobra, przynajmniej tu już się oddaliłem od tego kanionu. Na minimapie go niestety nie widzę. Tak, nie ma go tutaj. Ale jestem bliżej wioski, a moja chata jest chyba tam, w tamtą stronę, tam, gdzie teraz widać strzałeczką. Dobra. Kurczę, bo niebezpiecznie mi się patyki kończą, ja stąd nie wyjdę po prostu. Będę musiał wejść do tego kanionu i tamtędy iść. Dobra, teraz to już po mnie przyszli w ogóle i tutaj zakończymy, także później wyjdę spokojnie, bo już za długo po prostu. Już mam mało miejsca, już ktoś przyszedł. Także komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Niewiarzowej Przygody. Mam nadzieję, że się podobało i cześć.